Dzień dobry Państwu. Nazywam się Mateusz Popielec, jestem doradcą w firmie Timac Agro Polska. Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego czerwiec dwa tysiące dziewiętnasty rok. Jesteśmy na plantacji pokazowej w Karczmiskach. Jest to plantacja towarowa pod osłonami. Widzimy tutaj odmianę Polonez prowadzoną na technologii fertygacji firmy Timac, technologii K S C. Na co warto zwrócić uwagę? Porównamy dzisiaj rośliny, które są na naszej technologii i które są po prostu na innej technologii, lecz składniki obydwu technologii są zbilansowane. My dodatkowo w naszych produktach K S C mamy kompleks biostymulujący, jakim jest Fitaktyl. Na czym to wszystko polega? Biostymulacja cała Fitaktyl polega na tym, że to są prekursory hormonów roślinnych, które mają na celu pobudzić roślinę do produkcji hormonów, które są potrzebne w danej fazie rozwojowej. Czyli powiedzmy, idąc od początku. Malina jesienna zaczyna startować, wschodzi. Wtedy roślina musi wyprodukować hormony, które są odpowiedzialne za, za wybijanie pędów, za przyrosty. I teraz wchodzimy, tak jak tutaj widać już powoli, w fazę generatywną, czyli w fazę kwitnienia, zawiązywania owoców. Potrzebne nam są hormony, które są odpowiedzialne właśnie za zawiązanie i utrzymanie, również jak, za, jak również za przyrost owoców. E, Widzimy, że te maliny są w bardzo dobrej kondycji. E, Przyrosty są bardzo, bardzo duże. E, Jak widać, pąków też jest sporo. Cóż jeszcze można na ten temat powiedzieć? No, myślę, że gdy się porównamy teraz do innych rzędów, gdzie jest inna technologia zastosowana, to sami Państwo zobaczycie, jakie jest działanie tych nawozów. Jeszcze tylko powiem, jak to wszystko wyglądało od początku. Weszliśmy na początku z nawozami, głównie z nawozem fosforowo-azotowym, po czym podawaliśmy go przez kilka tygodni, kilka cykli, do momentu, aż malina zaczęła wypuszczać pędy owocujące. Potem przerzuciliśmy się chwilowo na nawozy z potasem oraz azotem, jak również niewielką ilością fosforu. I teraz znowu chwilowo podajemy głównie fosfor i mikroelementy.
I jak ona już zawiąże owoce, będzie faza przyrostu owoców, zaczniemy podawać znowu potas, żeby zrobić wielkość owocu, smak tego owocu. No i o co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, żeby podawać składniki, lecz w różnych stosunkach ilościowych, dopasowanych do danej fazy rozwojowej. Jak tutaj Państwo możecie zauważyć, tak patrząc na całość rośliny, od samej góry do samego dołu. Tutaj, gdzie są najstarsze liście, spójrzcie Państwo, że te wszystkie liście są zielone, tak jak być powinno. Gdzie ja się spotykam, jeżdżąc po plantacjach, spotykam się z tym, że zazwyczaj w tych malinach jesiennych, pod osłonami, gdzie podaje się du- duże, duże ilości wody i dużo tych składników, o często może nawet zbyt wysokim zasoleniu, liście na dole usychają. A tutaj widzimy tak, masę bocznych przyrostów, duży przyrost w górę, gdzie tutaj też ciągle będą nam, proszę bardzo, wychodzić przyrosty boczne z pąkami kwiatowymi. Spójrzcie na samą kondycję liścia. Liść jest zielony, widać, że jemu nic nie brakuje. Patrząc na te młode liście, można powiedzieć, o, pewnie brakuje im azotu. To jest po prostu, jeśli chodzi o ten kolor, to jest po prostu taka, jak to nazwać, zależność odmianowa, tak? Ta odmiana akurat tak ma, że wszystkie młode liście, tak jak tutaj nawet widzimy, są po prostu jaśniejsze. Dopiero po pewnym czasie będą tak jak te starsze, ciemno, ciemnozielone. Widzimy, że te rośliny są naprawdę w bardzo dobrej kondycji. No, zobaczymy teraz, jak nam pogoda dopisze i jak, jak to zbierzemy w plonie, co się okaże. Obecnie znajdujemy się w tunelu z rzędami kontrolnymi, tak jak wcześniej wspomniałem, gdzie robimy podobną technologią, ale tylko podobną, bo bez biostymulacji, a ilość składników mamy po prostu skompleksowaną ilościowo, tak samo jak w, w tunelach, które pokazywałem wcześniej. I spójrzmy, te rośliny są podobnie wysokie, ale jest już mniej rozgałęzień i przede wszystkim tracimy dolne liście. A te dolne liście są nam bardzo potrzebne, tak? Bo każdy liść to jest fotosynteza, to jest cukier, to jest wielkość tego owocu i smak tego owocu. Tak jak Państwo mogliście zauważyć, ostatni czas, jaki mamy, jest bardzo gorąco. Były też takie momenty z, z pewnymi ochłodzeniami wczesną wiosną, no ale skupmy się na tym, co jest teraz. Jest gorąco, tunele, często jest za wysoka temperatura, nie jesteśmy w stanie tak bardzo przewietrzyć tunelu, żeby było wszystko w porządku i to się wszystko odbija na, na roślinach, jak później na samym owocowaniu. Ale chodzi o to, że O to, co wcześniej wspominałem. Nasze nawozy zawierają biostymulację fytoaktyl. Fytoaktyl to są prekursory fitohormonów roślinnych i wyciągi z alg, z roślin morskich, z roślin pustynnych i z roślin tropikalnych. Dzięki tym wyciągom, podając je tutaj roślinie, ta roślina może po prostu zareagować na, na, na wszystkie stresy, jakie, jakie, jakim jest obarczona, tak? Czyli w tym momencie na ten upał, dzięki wyciągowi z, z roślin pustynnych i z roślin tropikalnych, ta roślina nie, sobie po prostu bardzo dobrze radzi w bardzo wysokich temperaturach. A wcześniej dzięki wyciągom z, z alg morskich, gdzie te zmiany temperatur są e, bardzo, bardzo duże i zresztą na pustyni też zmiany temperatur są duże, bo dzień jest bardzo gorąco, a znowu noc jest, jest bardzo, bardzo zimna. E, I tak jak wspomniałem, wiosną, gdzie było zimno, dzięki tym wyciągom ta roślina też sobie dobre, dobrze, bardzo dobrze radziła, przez co dobrze, bardzo dobrze ta roślina teraz wygląda.